Powiedzieć?
Co trzeba powiedzieć?
Tak.
Poczekaj, ja ci zaraz zapytam o coś. Doda.
A, no da, dobra.
Selfie z gwiazdą to będzie pierwszy odcinek. Zróbmy pierwszy odcinek.
Oh my god! No.
Słuchaj, to zagrałaś koncertów kilka tysięcy pewnie, co?
Tak.
A występowałaś dla bardzo różnej publiczności, dla małych miasteczek i tak dalej, ale dzisiaj występowałaś na przykład dla prezydenta. I czym to się różni?
Niczym. Prezydent też człowiek.
<laughs> Ale wiesz, a czy ty czujesz jakiś, wiesz, większy stres, że o Boże, prezydent siedzi w pierwszym rzędzie?
Nie, w ogóle.
Którym cię różni jedna literka?
W ogóle nie ma dla mnie stresu, tym bardziej, że jestem pewna swoich możliwości i zawsze z wielką radością wychodzę na scenę, bo wiem, że mogę się podzielić z fanami, a niewątpliwie na pewno prezydent jest moim fanem.
A.
Z fanami moją twórczością, no.
Słuchaj, dzisiaj wymyśliłaś latający dywan, na przykład.
Tak, tak.
To skąd ty bierzesz te pomysły w ogóle?
Głowy.
Głowy!
Jestem wariatką,
<laughs> Głupie pytanie, głupia odpowiedź. Znaczy mądra odpowiedź była.
jestem wariatką, więc mam zwariowane pomysły, no.
Dziękuję ci bardzo.
Pięknie.